Po pewnym czasie niebycia wraca Klub Winylowej Płyty. Bardzo miło mi o tym powiedzieć, zakomunikować taką nowinę i oczywiście zaprosić na wszystkie spotkania Klubu Winylowej Płyty. One będą odbywać się co do zasady w każdą trzecią niedzielę miesiąca w filii Miejskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Targowej 65 w Legionowie. Serdecznie zapraszam. Klub Winylowej Płyty ma dosyć otwartą formułę. Oprócz tego, że ja jestem prowadzącym i moderatorem dyskusji, prezentuję też nagrania, które staram się zdobywać ciekawe, interesujące i przynosić na każdą z edycji, to również wszyscy uczestnicy mogą przynieść swoje nagrania, opowiedzieć o nich i zaprezentować je zgromadzonym. Także formuła jest dosyć otwarta. Oczywiście to nie jest warunek. Można przyjść tylko posłuchać, żeby zaznajomić się z tematyką muzyczną, z tematyką winylowych płyt. Jest dużo ciekawostek, oprócz tego, że prezentujemy muzykę, można wielu informacji zasięgnąć, wymienić się informacjami i wielu ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Jeżeli chodzi o gatunki muzyki, które można wysłyszeć na klubie winylowej płyty, są to bardzo różne gatunki. Oczywiście każda edycja ma jakiś taki główny nurt. Dzisiejsza będzie taka bardziej rockowa, ale to nie jest zasada. Zdarzają się też takie edycje, gdzie słuchamy dużo muzyki folk albo dużo country. Natomiast generalnie jest to muzyka światowa, ale pojawiają się również bardzo interesujące ciekawostki. Dlatego tym bardziej zapraszam na te spotkania. Klub Winylowej Płyty powstał dlatego, że i w Polsce, i na świecie notuje się olbrzymi powrót do analogowych nośników muzyki. Dość powiedzieć, że 2 lata temu w Wielkiej Brytanii sprzedaż muzyki po raz pierwszy numer 1 sprzedaży muzyki w ogóle zajęły znowu płyty winylowe. Czyli nawet większa była ich sprzedaż i słuchalność w przeliczeniu na utwory niż streaming, czyli słuchanie ze Spotify'a i z innych źródeł w internecie. Także to jest powrót i to bardzo udany. Ja bardzo kibicowałem płycie winylowej, dlatego że moje jakieś takie spotkania z muzyką polegały na tym, że oprócz tego, że uwielbiałem muzyki słuchać, a winyl jednak zapewnia świetny dźwięk, zbliżony do dźwięku koncertowego, to jeszcze lubiłem te okładki w tym dużym formacie, które można sobie do woli oglądać, czytać, zdobywać z nich informacje. Także ja się bardzo cieszę, analogowe źródła dźwięku wróciły. Poza tym jeszcze jedna ważna rzecz. Tych wszystkich nagrań na Spotify nie można kolekcjonować, a muzykę warto kolekcjonować, bo jest jej tak wiele, że każdy może dla siebie znaleźć coś wspaniałego i ulubionego i winyle są doskonałym przedmiotem, atrybutem właśnie do kolekcjonowania muzyki również.